Anno, dlaczego zdecydowałaś wziąć udział w sesji fotograficznej do kalendarza?
Przede wszystkim zainspirowała mnie do tego Ilona, którą poznałam na Facebooku. Zobaczyłam, że jest niezwykle charyzmatyczną osobą, która oprócz tego, że jest bizneswoman, ale działa również charytatywnie. Także to była taka decyzja dosłownie pod wpływem kilku sekund, kiedy zdecydowałam się, ponieważ stwierdziłam, że jest to fantastyczny okres czasu, kiedy warto wesprzeć osoby potrzebujące, w tym wypadku samotnie wychowujące mamy.
No właśnie wydawcą danego kalendarza jest wydawnictwo ID Media, które jest kierowane przez Ilonę Adamską. Powiedz, czy warto w ogóle pomagać innym, a przede wszystkim samotnym mamom?
Myślę, że tutaj odpowiedź jest oczywista, tak? Na co dzień czasami może zapominamy o tych osobach, które rzeczywiście tego potrzebują. Dlatego fantastyczne jest to, że są kobiety, które są kobietami wpływowymi, tak jak Ilona Adamska, które znają bardzo dużo fantastycznych osób i które za pomocą mediów społecznościowych inspirują inne kobiety do tego, żeby pomagać. Także pomagać na pewno warto każdemu.
Jeżeli chodzi o twój look do kalendarza, czy to będzie ta stylizacja, którą masz na sobie?
Tak dokładnie. Umówiłyśmy się na klasykę, biznes look, także czarny garnitur, klasyka.
Czyli ten look został wybrany przez ciebie czy przez Ilonę Adamską? Poczynając od stylizacji ubrań, a kończąc na makijażu.
Jeżeli chodzi o stylizację, to miałyśmy wskazówki, żeby to był look stricte biznesowy, także zajrzałam do swojej garderoby, wybrałam czarny garnitur. Natomiast jeżeli chodzi o makijaż, to tutaj są profesjonalne panie makijażystki oraz panie fryzjerki, także za to była odpowiedzialna już tutaj ekipa Ilony.